Witam Was bardzo serdecznie. Minął tydzień od ostatniego grzybobrania w Borach Tucholskich. Dzisiaj jest taki deszczowy dzień, ale zobaczymy, co się uda nazbierać. Jest na sam początek przepiękny koźlarz pomarańczowo-żółty. Idziemy szukać dalej. No i dobra, wątpliwość dotyczącą, czy są jeszcze jakieś prawdziwki, mamy szybko rozwianą, bo mamy tutaj coś takiego. Więc yy, wygląda na to, że borowiczki wciąż rosną, że ostatnie kilka chłodnych nocy, a przede wszystkim ta, co była przedwczoraj yy, z przymrozkiem, no na razie nie widać, żeby im zaszkodziła, bo borowiczki dalej rosną i są naprawdę przecudowne. No i tutaj pod takimi bukami mamy kolejnego borowiczka. No ten może troszeczkę gorszej jakości, ale też będzie ok. Słuchajcie, jestem dokładnie w tym samym miejscu co tydzień temu, ponieważ spodobało mi się to miejsce. E, czyli brzozy, jakieś takie zadrzewienia leśne na środku e, takich łąk. I no słuchajcie, nie zawiodło mnie to miejsce, bo tak pomyślałem, że tutaj coś się będzie działo. E, no i dokładnie tak jest. Dopiero co wszedłem, a już widzę tutaj wysyp przepięknych borowiczków. Są i takie starsze i młodsze, ale zobaczymy, jak te większe będą dobre, to też je zabierzemy. Ten już taki starszy, ale będzie dobry, że tak powiem, do suszenia. Słuchajcie, tu jest kawałeczek obok kolejny. Też przepiękny borowiczek. No mówię, te są już z gatunku tych starszych, ale jak będzie, jak będą zdrowe, to jak najbardziej będą super do jakiegoś suszenia. No, głównie do suszenia. Tu jest kolejny. Bierzemy. Tak więc no troszeczkę ich tutaj widzę, więc się bardzo miło zaskoczyłem. Tu jest kolejny, zaraz obok. Też piękny borowiczek. No to już takie trochę starsze, ale myślę, że, że się nadadzą. Mówię, jak tylko będą zdrowe, to będą jak najbardziej w porządku. I tu jest taki no przepiękny. Ten to jest widać taka typowa już świeżynka. Znaczy wiadomo, no nie jest też nie wiadomo jak świeży, ale no już troszeczkę z y, tych świeższych. Tak więc y, w sumie tak na szybko mamy Sześć. Mamy sześć takich oto przepięknych borowiczków. No co, idziemy szukać dalej. No i słuchajcie, to jest naprawdę po prostu niesamowite, jak te borowiki rosną w tym roku. Jest tutaj pierwszy borowiczek, taki ładny. O, tak oto wygląda. Póki co wszystkie zdrowe. I idziemy po resztę, bo po prostu to jest no, niesamowite. Teraz zresztą sami zobaczycie, co tutaj się wyprawia, bo ja jestem w autentycznym szoku. Zobaczcie. Zobaczcie. Jest pierwszy, drugi, tutaj trzeci i tutaj czwarty. I to są, myślałem na początku, że są kapcie już, nie? Mówię, nie będę brał, ale wszystkie są jak najbardziej yy, widać, że świeże, przynajmniej takie się wydają. Tak więc bierzemy je. Zobaczymy, co to są za borowiki. No, nie są kapcie. Są ładne. Widać, że starsze, ale, ale nie kapcie. Bo kapci to nie, nie zbieram. Parę mijałem już po drodze. Niech już zostają do rozsiewu. O, tu jest kolejny borowiczek, czyli już trzeci. Tu jest czwarty. Co ciekawe, na razie nie widzę w ogóle żadnych młodych okazów. Ten pierwszy na początku jeszcze był biały pod spodem, ale no powiedzmy, że już, to już też nie był taki młody. Więc może gdzieś tam to już zwiastować powoli koniec tego wysypu, ale zobaczymy. Na razie trzeba zbierać, póki są. I tu jest kolejny borowiczek. Ostatni. Czyli mamy w sumie kolejne pięć przepięknych borowiczków. No i słuchajcie, tak jeszcze się przyszedłem dookoła i tu jest jeszcze kolejny borowik. Też wydaje się całkiem przyzwoity. Trochę krzywo rośnie, ale wydobędziemy go. Też jak najbardziej ładny. Ktoś, nie wiem, może się zbulwersować, że takie zbieram. Ale no, takie zbieram. Moja sprawa. No słuchajcie, według mnie to jest póki co na razie wskaźnik tego, że te borowiczki się kończą, ponieważ no brakuje młodych okazów. Bo mamy kolejnego borowiczka i to jest kolejny borowik z rodzaju już tych starszych. Więc być może jest to już jakiś sygnał, że no te borowiczki się będą kończyć. No dobrze, jest chyba w końcu troszeczkę młodszy borowiczek. Tak więc... A nie, to jest podgrzybek.
No i słuchajcie, tak nisko zajrzałem pod y, takie buki i widzę dwa borowiczki. No coś czuję, że ten większy już raczej do zbioru nie jest. Chociaż będzie dobry, myślę. Uu, jak najbardziej, jak będzie tylko zdrowy. No póki co wszystkie borowiki są zdrowe. Myślę, że to już nie jest pora na robaczywe borowiki. I tu jest obok drugi. Tak więc kolejne dwa bardzo ładne borowiczki. No na razie więcej tu nie widzę. No i słuchajcie, moje miejsce na koźlarze czerwone póki co dalej niezawodne. Tak więc jest fajnie, jest fajnie. Chociaż pogoda znowu się trochę zepsuła. No i to jest taki kolejny borowiczek. Też taki dosyć sporawy, ale bardzo ładny. Tak więc no póki co jest fajnie. Jest naprawdę fajnie. A jeszcze trochę terenu jest. Tylko nie wiem jak z miejscem w koszyku. No i tutaj ogólnie takie moje zaskoczenie. Poszedłem pod brzozy głównie kozaków i gdzieś tam borowików może poszukać i się trafiła taka przepiękna rodzinka podgrzybeczków. Takich bardzo sympatycznych. Tak więc też zawsze na pewno urozmaicą dzisiejszy zbiór. No słuchajcie, miałem już y, nagrywać koniec, w zasadzie go nagrałem, y, bo jestem już w drodze powrotnej. Nie spodziewałem się, że jeszcze coś uda mi się znaleźć, a udało się. Y, I to trzy gatunki obok siebie. Tak, mamy tutaj podgrzybeczka. Tutaj obok jest koźlarz. Też bardzo fajny, weźmiemy go. Jaki sympatyczny, no pogoda się trochę zepsuła, ale jest. No i tutaj jeszcze wisienka na torcie czegoś, czego się dzisiaj już tak nie spodziewałem. W sumie z takich ładniejszych borowików. A jest, jest to przepiękny borowik. No ten to jest, słuchajcie. O Jezu. Ten to jest cudo, naprawdę, nie? Ten to jest po prostu przepiękny. Tak więc chyba może jeszcze się tutaj trzeba rozejrzeć. No słuchajcie, tak więc tak się prezentuje podsumowanie. Głównie dominują wciąż prawdziwki, ale również trafiają się podgrzybki, koźlarze. Tak więc urozmaicenie jest. Grzybki póki co rosną, aczkolwiek widać tutaj, nie powiem, że tendencję spadkową, ale no jest dużo mniej młodych osobników, owocników niż tydzień temu. Tak więc może to gdzieś tam zwiastować powolny, powolne wypalenie wysypu, który właśnie trwa, ale trzeba być dobrej myśli.